O co chodzi z 5:55? Wytłumaczmy.
A więc wstaję sobie tak wcześnie, po prostu, bo już polubiłem to przede wszystkim. Natomiast to jest też taki czas dla mnie, czas na pewne takie przemyślenia. Bierze się to też stąd, z takich badań naukowych, że mózg po prostu jest w tym momencie na najwyższych obrotach i czasami zdarza się tak, że podejmuję w tym czasie takie strategiczne decyzje. Tutaj mogę też się podeprzeć takimi, może nie przykładami, ale takimi sytuacjami, gdzie po zakończonym treningu rozchodzimy się z trenerami, mamy wszystko przygotowane, ale zaznaczam sobie, słuchajcie, może się coś zmienić jutro rano, w zależności od tego, jak wstanę, co się przyśni, bo czasami sobie po prostu daję taki rozkaz do mózgu, kładąc się spać, jutro mam mieć gotową odpowiedź na jakieś zagadnienie. I często tak jest, że przy tej porannej yerbie o tej porze takie odpowiedzi odnajduję.
To który w takim razie Artur Derbin chodzi spać? Zapytajmy, skoro tak wcześnie wstaje.
Okej, zanim jeszcze może do tego dojdę, o której chodzę spać, to jeszcze ważna rzecz akurat w tym momencie, bo skąd się wzięło też 5:55. Tu akurat kiedyś wpadłem na taki kanał Fryderyka Karzełka, który budzi ludzi o 5:55. To jest niesamowity, wartościowy program i kiedyś wstawając wcześnie rano włączyłem sobie odbiornik telewizyjny bądź radiowy i tam taki przekaz niekoniecznie optymistyczny, jak dobrze wiemy o sytuacji na świecie, jest mnóstwo takich kwestii, które niekorzystnie wpływają na naszą jakby podświadomość, na nasz tok myślenia. Natomiast akurat przełączając się na ten program Fryderyka Karzełka, można naprawdę wiele wartościowych treści dla siebie otrzymać i tak pozytywnie nastawionym rozpocząć każdy dzień. Oprócz tego, wstając tak wcześnie rano, człowiek się nie stresuje, człowiek się nie śpieszy nigdzie, może spokojnie pokonać drogę do pracy, może być miły i uprzejmy, bo w tym czasie może ktoś szybko jechać, śpieszyć się po prostu, można miło wpuścić kogoś takiego autem przed siebie i wykonać jakby dobry gest w tą stronę. Więc tak zaczynam dzień i od razu to pozytywne nastawienie chciałbym przenosić na współpracowników.
i ludzi, z którymi pracuję. Natomiast o której chodzę spać i tutaj odpowiadam już od razu, że to jest przed godziną 22 i to też jest potwierdzone naukowo, badaniami, że o tej porze mózg regeneruje się najlepiej, dlatego każdy dzień staram się układać sobie tak, żeby o tej porze już być w łóżku i może to nie jest jakieś modne, raczej na pewno, bo też rozmawiając z piłkarzami i tłumacząc im nawet, że sen to jest najtańsza forma regeneracji, no to sobie przypominam też czasy młodości, że ciężko mi było o tej porze kłaść się do łóżka, bo przecież życie jest takie piękne, należało je wykorzystywać. Ale co ciekawe, do tego snu też trzeba się przygotować i w jaki sposób się przygotować do snu, a więc w moim przypadku to jest tak, że wysiłek fizyczny niemalże każdego dnia, no i oprócz tego praca, którą jak zdajemy sobie sprawę, bo słuchają nas trenerzy, jak to jest obciążająca praca, jakie stresy przy tym wszystkim nam towarzyszą. Dlatego też to wszystko powoduje, że na koniec dnia, biorąc jeszcze książkę do ręki, oczy same się zamykają i to powoduje, że do tego snu jesteśmy przygotowani.